Witajcie, kryptomaniacy. Pomimo tego, że na rynku kryptowalut zaliczamy bardzo duże spadki, wszystko leci w dół i na wykresach widnieją same czerwone wykresy i linie, nie ma się co tym faktem martwić, ponieważ są miejsca, w których można jeszcze zarobić, odebrać darmowe siano. Takim miejscem, takim systemem niewątpliwie jest ekosystem Cosmos Atoma. Pokażę Wam dzisiaj, jak odebrać kolejnego airdropa. Jest to airdrop COMDEX i token CMDX. Na początek przejdziemy na platformę Osmosis Zone i dodamy sobie do naszej sieci token CMDX. Mamy tutaj COMDEX. Wystarczy, że klikniemy depozyt i wyświetli się nam w Keplerze informacja o tym, aby dodać sieć COMDEX 1 do naszego portfela. Zatwierdzamy. Zobaczmy jeszcze tylko, czy faktycznie pojawiła się ta sieć u nas. Jest sieć COMDEX i token CMDX. Przejdziemy teraz na stronę airdrop COMDEX Zone 1, gdzie możemy sprawdzić, czy dostaliśmy te tokeny CMDX oraz na tej stronie odbierzemy sobie przyznane tokeny. Klikamy Check Eligibility i możemy odebrać tokeny CMDX pod warunkiem, że stakowaliśmy Atoma na swoim portfelze, Lunę, Osmo i XPRT. Ja na swoim portfelu miałem Atoma i Osmo, więc te nagrody będę odbierał. Wklejamy tutaj adres naszego portfelu Atoma i tak otrzymałem 6 tokenów CMDX. Klikamy Read Disclaimer, akceptujemy i mamy do wyboru trzy metody odebrania tokena CMDX przez Connect Keplr, Connect Ledger oraz zrobienie magicznego transferu. Ja spróbuję odebrać przez połączenie z Keplerem. Połączenie z moim portfelem przebiegło pomyślnie. I mamy tu informację, że airdrop zostanie przyznany w ciągu 1 do 2 godzin od momentu teraz przyznania. No zobaczmy, czy jakieś tokeny pojawiają się na moim portfelu. Dobra, to czekając, zróbmy jeszcze to samo z Osmo.
Też wklejam adres portfela Keplr dotyczący Osmo. Tutaj dostałem 7 tokenów. Akceptujemy. I tak samo mamy dwie metody odebrania tego tokena. Spróbujmy tą metodą. Połączenie przebiegło pomyślnie. Zobaczmy, czy coś pojawi się na portfelu. Na ten moment jeszcze nie ma nic. Spróbujmy zrobić magiczną metodę. Jeszcze raz skopiujemy portfel, adres portfela. Akceptujemy. Do Magic Transaction. Magiczna transakcja polega na tym, że na podany tutaj adres musimy wysłać 0,00001 atoma. Transakcja zatwierdzona. Tutaj mamy informację, żeby poczekać 1-2 minuty od momentu, kiedy zrobimy magiczną transakcję. I mam informację, że mój airdrop zostanie przyznany, będzie wytransferowany w ciągu 2 do 6 godzin od momentu teraz, więc poczekamy, aż spłyną tokeny CMDX na mój portfel. To to samo zrobię teraz z Osmo. Odczekaliśmy wymagany czas i moje tokeny pojawiły się na moim portfelu. Wchodzimy na portfel Keplr i sprawdzamy comdex. To total balance 2,739 CMDX. Jeszcze na stronie airdrop, tam gdzie sprawdzaliśmy airdropa, wpisując adres portfela do Atoma, otrzymaliśmy informację, że została nam przyznana jakaś wartość tokenów. W moim wypadku ponad 6 tokenów. Klikamy tutaj to i uwaga, tutaj dostajemy informację, że została nam przyznana mniejsza wartość, ale to ze względu na to, że to jest tylko i wyłącznie 20% części airdropu na ten moment. Dystrybucja będzie się odbywać przez najbliższe 3 miesiące i każdego miesiąca co jakiś czas będziemy dostawać kolejne 20%, aż do momentu, gdy uzyskamy całe 100%.
Teraz przejdźmy dalej. Co ja robię z tymi otrzymanymi tokenami? Oczywiście nie wydaję ich, tylko wysyłam na staking. Przechodzimy na stronę Comdex Omniflix CO. Ten link, jak i link do airdropa znajdziecie w opisie tego filmu. Łączę platformę ze swoim portfelem i tutaj widzimy, że mam dostępne 2,739 tokena. Jest to suma za Atoma i za Osmosisa. I to, co otrzymałem, wysyłam na staking. Wejdźmy może tak tutaj. Tutaj mamy, klikając stake, mamy dostępne i wypisane wszystkie walidatory. Wartość puli, wartość tokenów w tych walidatorach oraz procent, z którego jest procent, jaki jest naliczany od przyznanych i stakeowanych tokenów. Ja tutaj wybiorę sobie walidatora Omniflix albo Cosmostation, ponieważ z niego korzystałem. Ten ma 10%, więc wybierzemy sobie Cosmostation. Zostawimy jakąś jedną część tokena na ewentualne opłaty, więc na ten moment wysyłam 2,73 tokena na staking. Delegate successful. Jak przejdziemy na stronę główną, to mamy, że na stakingu mamy 2,73 tokena. I to by było na tyle, jeżeli chodzi o Comdex i token CMDX. Dziękuję za uwagę. Bardzo proszę, podzielcie się, ile Wy otrzymaliście tokenów, czy udało się Wam zastejkować. I do zobaczenia w następnym materiale. Trzymajcie się. Cześć.
Odczekaliśmy wymagany czas i moje tokeny pojawiły się na moim portfelu. Wchodzimy na portfel Keplr i sprawdzamy comdex. To total balance 2,739 CMDX. Jeszcze na stronie airdrop, tam gdzie sprawdzaliśmy airdropa, wpisując adres portfela do Atoma, otrzymaliśmy informację, że zostały nam przyznana jakaś wartość tokenów. W moim wypadku ponad 6 tokenów. Klikamy tutaj to i uwaga, Tutaj dostajemy informację, że została nam przyznana mniejsza wartość, ale to ze względu na to, że to jest tylko i wyłącznie 20% części airdropu na ten moment. Dystrybucja będzie się odbywać przez najbliższe 3 miesiące i każdego miesiąca co jakiś czas będziemy dostawać kolejne 20%, aż do momentu, gdy uzyskamy całe 100%. Teraz przejdźmy dalej. Co ja robię z tymi otrzymanymi tokenami? Oczywiście nie wydaję ich, tylko wysyłam na staking. Przechodzimy na stronę Comdex Omniflix CO. Ten link, jak i link do airdropa znajdziecie w opisie tego filmu. Łączę platformę ze swoim portfelem i tutaj widzimy, że mam dostępne 2,739 tokena. Jest to suma za Atoma i za Osmosisa. I to, co otrzymałem, wysyłam na staking. Klikam Stake Tokens. Wybieram, wejdźmy może tak, tutaj. Tutaj mamy, klikając Stake, mamy dostępne i wypisane wszystkie walidatory. Wartość pulu, wartość tokenów w tych walidatorach oraz procent, z którego jest procent, jaki jest naliczany od przyznanych i stakeowanych tokenów. Ja tutaj wybiorę sobie walidatora Omniflix albo Cosmostation, ponieważ z niego korzystałem. Ten ma 10%, więc wybierzemy sobie Cosmostation. Zostawimy jakąś jedną część tokena na ewentualne opłaty, więc na ten moment wysyłam 2,73 tokena na staking. Delegate successful. Jak przejdziemy na stronę główną, to mamy, że na stakingu mamy 2,73 tokena.
I to by było na tyle, jeżeli chodzi o COMDEX i token CMDX. Dziękuję za uwagę. Bardzo proszę, podzielcie się, ile Wy otrzymaliście tokenów, czy udało się Wam zastejkować. I do zobaczenia w następnym materiale. Trzymajcie się. Cześć.